Sponsorem zanęt i przynęt wykorzystanych w filmie jest firma Match Pro oraz sklep wędkarski Kaper. Siema wszystkim, dzisiaj jak widzicie pogoda dopisuje. W nocy był troszkę przymrozek, minus jeden, ale to nic nie szkodzi, teraz fajnie słoneczko grzeje. No i dzisiaj kolejny filmik i dzisiaj spróbuję złowić karpia na odległościówka. Oczywiście na pelet, zrobię sobie zestaw na odległościówka z peletem. W po, tak w połowie wody, myślę, jak w granicach będzie trzech metrów głębokości, to na półtorej metra ustawia spławik i tak będę chytał. Głównie dzisiaj będę testował Top Dumbbells siedem milimetrów od firmy Match Pro. Zapachy ochotka oraz kiełbasa. Te dwa zapachy tutaj będę starał się obłowić. No i co mogę więcej powiedzieć? Ja się rozpakowywuję. Zaraz wam pokażę, jakie zanęty dzisiaj użyję. No i zapraszam was oczywiście do subskrybowania kanału, łapki w górę. No i zaczynamy wędkowanie. Tak, zanęta jaki dzisiaj użyję, ochotka konopie siedemset gram, powinno mi wystarczyć na dzisiejsze chytanie. Także ja zabieram się do mieszania i zaczynamy. Pierwsza ryba na odległościówka. Może go tu skamerować, wiesz? Ta dętka. Nie. Kamery to no kantor. Lekko zapięty. Kamery daleko bezpuszcza, to jeszcze jeszcze.
Mhm.
Tak, dzisiaj przynęty, które będę testował na odległościówkach, głównie to kiełbasa i ochotka. Ochotka i Squid Octopus, jak widzieliście w poprzednim filmie, był na to bardzo dobry efekt. Udało się połowić ładne karpie, w tym rekordowego karpia mojego, no i rekordowego jesiotra mojego, co jak największego złowił. Tam pod tym drzewem mam spławik, jak widzicie. Patrzysz tu? Ty.
Ja, ja, ja cię cały czas nagrywam, siwy.
Kolejne branie, tym razem troszkę większy karp na, na odległościówka, na kuleczka Top Dumbbells. Powiem, ten już jest wielki, nie?
A on nie będzie miał dychy. Jak ten by miał dycha, to tamten co ja go chyci, to by musiał chyba z piętnaście, bo mu dwa razy telki. Myślę, że z siedem osiem kilo na pewno, nie? Ale dycha raczej nie.
Zobaczcie, jak jedzie. Na lekko odległościówka, szesnastka żyłka.
Nie ruszaj na chwilę, bo cię ostro nie wolno. Hmm. Jeszcze go nie widać.
Cały czas jedzie, Owesia. Widzisz to?
Mhm.
Dużo mu jeszcze siły, nie?
No.
To jest dobro, kamera siwy.
O, dlatego.
Dobre ujęcie.
Dumbbell sobie siedem milimetrów, nie?
Hmm.
Ja rybki ciągnę jak głupi na to.
Też ci pomoga tą drugą moją żyłką, <laughs> kierą mi swinął. Kurwa, no go jeszcze ani nie widać, ty. O,
Daję tam tak do góry, o.
o teraz fajnie widać. Jeszcze raz tak. Kurwa, gościu.
O, weź ta wędka jeszcze jeszcze. Teraz jak nic więcej.
Wiecie, ta zaś nagrywam. Czekaj, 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 czekaj.
Pinął, no, chłopie. Pinął twoje, ten. Pinął twoje obydwie wędki, te.
Coś wyda całe pomatłany, ja.
To jest twoja żyłka, no. Tak nie, jeszcze teraz zdjęcie.
Mmm.
Piękny, nie? Piękny karpik.
Bardziej, że się podniecił tą moją zamatłaną żyłką.
Przerobię ci zestawy.
Dobra, bier go.
Nie wiem, czy tu wejdzie do tego podbieracza.
Ale jedno jedna wędka, wiesz?
Jedna chyba, no no.
Mm.
Patrz z kamery tutaj. O, wiesz, jak jest zapynyty.
Na co to masz chycone?
Na kiełbasa z tego Match Pro. Dumbbellsik.
Taki dzisiaj piękny karpik. O, wam powiem, w granicach siedmiu kilo, sześciu. Może troszkę więcej mu nawet. Chciałem wam go dźwignąć i pokazać, żeby zdjęcie zrobić. To mi z tego małego podbieraka wyskoczył i popłynął se. Piękny karpik. Tak jak widzieliście, udało się złowić dwa karpie, z czego jeden taki wielki, kole siedmiu kilo. Oba na dumbbellsy firmy Match Pro. Zanęta, jaki żech dzisiaj użył, jak widzieliście, ochotka konopie. Udało się skusić dwa takie piękne karpie. Jeżach tutaj na łowisku Tarloch. Już się właśnie tutaj z kolegą Arturem pakujemy pomału, bo siedzieliśmy jakieś trzy godzinki, trzy i pół. No i powoli się zbieramy, bo trzeba jechać na jakiś obiadek. Mamy godzina dwunasta w południe. Na pewno tu jeszcze wrócę na odległościówka pochytać. Na pewno tu jeszcze jakiś filmik zrobię na feedera. No i co mogę więcej powiedzieć? Zdjęcie, zdjęcie, że chciał z karpiem cyknąć. Wyskoczył mi z podbieraka, nikt nie zdążył nakamerować, jak my go wypuszczali. Także do następnego razu. Subskrybujcie kanał, łapka w górę, piszcie komentarze. Odwiedźcie moja strona na Facebooku Carp Hunters Polska. No i widzimy się następnym razem nad wodą. Hej!